Overpass. W porównaniu do innych map turniejowych, nie licząc Ancient, młoda, mało popularna, dosyć nielubiana mapa w CS:GO. Cześć, z tej strony Kapijos i w tym trzecim odcinku z poradników do CS:GO pokażę wam przydatne i łatwe smoki na mapie Overpass, których nie miałeś pojęcia. Zapraszam na film i życzę miłego oglądania.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Mam nadzieję, że poradnik się spodobał. Jeśli tak, to proszę, zostaw łapkę w górę dla zasięgu. Zapraszam też do poprzednich materiałów. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.
I don't know what you want.